Transfer danych przez sieć komórkową. Telefon Nokia Lumia 720 wyposażony został w system operacyjny Windows Phone, który ze względu na swoje usługi i aktualizacje wymaga czasem połączenia z internetem. Domyślnie telefon łączy się z internetem poprzez sieć komórkową. W przypadku takiego połączenia mogą zostać naliczone opłaty zgodnie z taryfą operatora. Możesz jednak skonfigurować swój telefon tak, aby łączył się z internetem za pomocą bezprzewodowej sieci Wi-Fi. Przesuń ekran w lewo. Przesuń listę w dół i dotknij Ustawienia. Przesuń listę w dół i wybierz Sieć komórkowa. Ustaw jako wyłączoną opcję Transmisja danych. Przesyłanie danych za pośrednictwem sieci komórkowej zostało wyłączone. Aby łączyć się z internetem za pomocą sieci Wi-Fi, dotknij przycisk Wstecz. Przesuń listę w górę i dotknij Wi-Fi. Z listy wybierz nazwę sieci Wi-Fi, z którą chcesz się połączyć. W polu tekstowym Hasło wpisz hasło dostępu do sieci Wi-Fi, a następnie dotknij Gotowe. Połączenie Wi-Fi zostało nawiązane. Informuje o tym ikona znajdująca się u góry ekranu. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.